Cześć, witajcie w kolejnym kanale. Dzisiaj jakby <clears throat> jest z takiej nowej historyjki. Puk, puk. Dzień dobry, dzień dobry, wchodźcie, wchodźcie. Dzień dobry, mam pytanie, mogę tylko wejść? No jasne. Jakie? Bo moje dzieci tutaj zostają tak, no na tydzień cały, dobrze. A później na sobotę i niedzielę wracają do domu potem znowu. Okej, dobrze. I mam takie jedno jeszcze pytanko, zanim wyjdę. Czy ile te treningi trwają? Tego nie możemy zdradzać. Dobrze, do widzenia, do widzenia. Haha. Wasza mama nawet nie wie, że tu będziecie 15 godzin zapędzać. Co? Ile? 15! Ha, ha, ha. No dobrze. No, macie już klucze, tak? Tak. Zmieńcie te miny. Stańcie tu. Jeszcze czekamy na pozostałe. Puk, puk. Będziemy wchodźcie. O, cześć. Cześć. Hej. Elo. Dobrze, idźcie do pokoi. Swoich. Pokażę wam szybko, gdzie są pokoje wasze i gdzie są wasze szafki na odpoczynek. Ale te szafki na odpoczynek są tylko wtedy, kiedy skończymy dobrze zajęcia. Co to znaczy? Że jeżeli będzie kicha, to nie będzie picia. Dobrze? Boję się, boję się. Ja też, to jest chyba straszne. Dobrze, chodźcie. Najpierw wy. Tych szafek jest tutaj za dużo, bo myślę, że będzie więcej osób się zapisze. Ale pokojów jest dobrze. Wy dwie szafki macie tutaj. Dobrze. Tutaj zostawiacie walizki. I w ogóle macie ciuchy, bierzecie tam sobie. A wy dwie macie te dwie szafki, te dwie są wolne, żebyście się nie kłóciły. A później po treningach tu są dwa ręczniki, żeby się otrzeć tak na szybko. I tyle. Zaraz wam pokażę wasze pokoje, ale już wszystkie rzeczy rozpakujcie sobie. Okej, to jest straszne. To, co tam pani nam mówiła. Ja już się boję. Ja też. Ale ej, ona chyba piżamy nie ma. Ej, chyba piżamy nie ma. Ma. Dobra, zobaczymy. Okej, w ogóle ja najpierw muszę wszystko tam położyć. Ja też, a wiedziałam. Masz picie? Mam picie, spokojnie. To, co nam pani dała, bo powiedziała, że jeżeli tego się nie będzie miało, to nie przyjmuje.
Ale w sumie to jest trochę prawdy. Proszę pani, tak, bo my musimy najpierw się rozpakować tam. Dobrze, to zaczynam od was. Też? No tak, no tak. To najpierw wam pokażę wszystko. Tutaj jest łazienka. Ta strona jest wasza, tamta ich, żebyście się nie kłócili. Tutaj te rzeczy do takiej szczotki to. Ta strona będzie moja. Dobra. Ta strona będzie moja. I kibel też jest po tej stronie wasz. Tu jest miejsce odpoczynku. Tu jest wasze miejsce. Zrozumiano? Dobrze. Spokójcie się, powiedzcie, kiedy skończyliście. Ja sobie tu siądę. Mogę to moje? Dobra, czyli to moje. Widzicie, tu położę. Tu mam piżamę. I moje ciuchy. O, i klucz od pokoju też tu położę, tak na wszelki wypadek. Dobra, to tutaj sobie położę. Klucz od pokoju. Też tu sobie położę. I wiedziałam, nie ma piżamy. Słuchajcie, sorry za to, że ten, ale po prostu jakby albo to mi się kasowało, albo ja zapomniałam ciuchy dać. Ciuch jej wypadł, tak? Czyli to jest jej piżama. Dobra, będziemy mieć piżamę. No to ciuszek i tu jest piżama. No. Idziemy tam odłożyć. Dobrze, chodźcie. Pamiętajcie, jakie szafki są wasze. Klucze od tych szafek wam dała. Czy to są klucze od szafek? Tak. To my później przyjdziemy. Ja myślę, że to jest w pokoju. Ej, ja też. Sobie już coś tam powyczytałem. No, ja też. Ej, sorka. Okej. Zaraz wrócę do pokoju. Teraz wy. Chodźcie tu. Tu jest wasza część. Możecie rozpakować rzeczy do łazienek. Dobrze. Telefon. Dobra. Ja sobie te rzeczy tu poukładam. Okej. I tu jest wasza część. Powiedzcie, kiedy skończycie. Okej, to może być moja? Okej, czyli to będzie moja. Tu się szybko wypakuję. Tu mam to.
Telefon, sobie picie, te ciuchy moje. Ej, ty masz do góry czy na dole? Ja mogę mieć na dole. Dobra, to ja mam do góry. Klucz od szafki, ale położę go tu. No i sukienka. Masz same sukienki? No. Moja piżama nowa? Tak, nowa. I ulubiona. Klucz od szafki i od picia. Dobra, bierzemy te klucze od szafek. Jesteśmy? Dobrze, chodźcie. Jutro z samiutkiego rana zaczynamy ćwiczenia, bo już się wieczór zrobił. Zakluczcie szybko szafki. Zobaczcie dokładnie, czy jesteście tak, jak powinniście. Najpierw idźcie do pokoju. Boże. Nie przeżyję z tą panią. Ja też nie. Nikogo nie ma? Nie. Nikogo nie ma? Nie ma. Nikogo nie ma? Nie ma. Nikogo nie ma i jest. Przybierajcie się w piżamę i idziecie spać. Dopilnuję tego. Dobra, Boże. Nawet nie patrzeć, jak się przebieramy. Nie, zamknęłam drzwi. Więc co jest grane? Dobra. I piżama będzie tu położona. Okej, ja się przybieram tam. Dobranoc, dobranoc. Ale patrz, jaką ona ma głupią piżamę. Właśnie, a ta jaką szarą, Boże święty. Ha, mamy o wiele lepsze piżamy. Moja jest cool. A moja jeszcze lepsza, patrz na nią. What is it? Dobranoc, dobranoc. Śpią, śpią. A ja idę spać ludzie zawsze, zwykle. Rano. Zzz, zzz. Ha? Budzik mi zadzwonił. Ustawiłam go sobie naprawdę? O Boże, mogłam go sobie nie ustawiać. Jestem wymęczona. Och, idę umyć zęby. Ej, wstawaj. Co, już ranek? Tak wcześnie? Tak. O, zazwyczaj się budzę o 6 rano. A, co pani tu robi? Dopilnuję, czy na pewno każdy wstał. O Boże. Ach, jestem tak wymęczona, że nawet siły na mycie zębów nie mam. Ja też nie, a na czesanie tym bardziej. 2 dni w kokach. Właśnie. Przecież to jest straszne. A na noc nie mogę sobie rozpletywać, bo ten kok jest tak zrobiony, że jak go rozpletę, to nie umiem sama zrobić. I ja tak samo, tylko ja mam 2 koki. Ojej, no. Mogłam zostać w domu. Ja też. O, ranek już jest. Ej, ranek. Już? No dobra. Chodźmy.
Ona już wstała. O, jest ta część moja ta szczotka. Ojejuśku. To jest męczące. Okej. Gotowe. Teraz się szybko czeszę jeszcze. Po co my w ogóle mamy szczotki, jak nie możemy rozplatywać tego? Ja tam czeszę w tym. O, ja chyba nie mogę, ale spróbuję, bo muszę się uczesać, bo inaczej będę mieć pęki nawet w tym. No coś tam wychodzi. Mnie też. No dobra, umyte. Wkładam tu i czas czesania. Ty umiesz to czesać, jak masz kok? No ja te wolne, luźne to są. Tu mam takie długie włosy, że kok nie wyszedł prawie. Aha, ja mam krótkie właśnie włosy mega. Więc kok wyszedł jak normalnie, ale ja się nie czeszę, bo nie mam co nawet. Dobra, ja się tam uczesałam. Tylko trzeba będzie pani się spytać, czy my mamy od razu się ubierać w ten strój nasz. Czy najpierw możemy w byle jakie ciuchy. Po co my w ogóle takie ciuchy wzięliśmy? Bo one są, jak będziemy mieć wolne, żeby się przebrać później. Dziewczyny, chodźcie tu. Szefowie grup się dają na miśki. W sumie jakby z was, u was dwie grupy. Mhm. A więc tak. Na początku ubieracie się w sukienki. O, wiedziałam. Możecie jeszcze wszystko się przygotować, jak jesteście w piżamach, bo widzę jeszcze dużo szykowania. Musicie twarz wymyć w ogóle. A no, ubieracie się to. I was widzę tutaj uszykowane. Już nie z takimi minami. Dobrze, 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 dobrze. A więc idźcie się szykować. To jest chyba najlepsze wakacje, na których byłam. Takie nawet niby to są wakacje. O, ja idę jeszcze umyć twarz. No ja też. Możemy wziąć te chustki stamtąd, co pani mówiła, do obcierania twarzy? No dobrze, ale po co? Żeby twarz namoczyć. No dobrze. O Jezuśku. Ja biorę białą. To ja żółtą. I tak są już trochę mokre.
Dobra. Jeszcze twarz teraz w pozie. To jest chyba najgorsze, co w życiu było. No ale jak twarz. No to twarz, nie. Do baletu ja zrobię wszystko. No ja też. A co myślisz sobie? To mokre całe, później jeszcze od naszego potu obozie. Dobra, ja się od razu ubieram w suknię. No chodźmy, odtrzymy twarz. Proszę pani, możemy wziąć te chustki? Tak. Dobrze. W ogóle masz to jest piżamka. Serio? Dzięki. Skąd ją masz? A kupiłam sobie niedawno. Bo jak jest zajączek, no to taką zajączkową sobie kupiłam. Aha. Okej. W ogóle o, spadłem. Ja bym zrobiła wszystko, żeby się wreszcie dostać do tej ligi baletowej. Ja też. Nawet nie do baletu, tylko do ligi baletowej. To jest ważniejsze. No zdecydowanie. Chodźmy się przebierzemy. Widzę, że miny poprawione. Tak. No chciała w zwyczajne ciuchy się ubrać. Ja też. No ale później się przebierzemy w te zwykłe ciuchy już. Ty masz do góry ubrane przecież. No okej. Okej, chodź. Ubrane. Szykowane. Widzę, że twarze poprawione. No, ubrane. Jesteście uczesane. Pokażcie zęby. Po co pani zęby? Bo muszę wiedzieć, czy myście zęby. Boże. Dobrze. Picie nie bierzecie. Co? Jak to? A, możecie wziąć tam do szatni. Każdy niech bierze się do szatni. O Boże, to będzie najgorsze ćwiczenie na świecie. Tak cicho mówię, pani nie słyszała. Ja też. Jesteśmy? No dobrze, idźcie tam odłożyć najpierw wy, żebyście się znowu nie kłóciły. Ja odłożę w ogóle do swojej szafki, bo jej wczoraj nie zamykałam. No ja też. Idźcie.
Ja odkładam tutaj. Nie, ja włożę do swojej szafki. No w sumie to... Nie, ja odkładam tutaj. Dobra. Wchodźcie do windy. Nie jedziemy na samą górę. W ogóle dlaczego z naszych chłopaków żadnych nie ma w naszym tym składzie? Bo chłopacy nie są wam do życia potrzebni. Ja już o tym się dowiedziałam i wy też powinniście. No dobra, dobra. To nie. Ach. Co to za pusta sala? Właśnie. To jest specjalna sala do treningów baletu. Jedyną rzeczą, którą tu są, to są lustra i dwa krzesła. Dobrze, dobrze. A więc teraz pokażę na rozgrzeweczkę taką 20 kółek. Co? Jak 20 kółek? Jeżeli wam się 20 kółek nie podoba, to może 20 minut kółek? Nie, już nam się podoba, podoba, podoba. Nie, bo wam się nie podobało. 20 minut kółek. Co? To będzie męczące. Szybciej! Raz, dwa, raz, dwa. Tempo, tempo. Ale proszę pani, to jest męczące. A mnie nie obchodzi, co jest męczące, a co nie jest męczące. Ale w tych sukienkach tym bardziej. No i specjalny ciuch to są sukienki na balet i spięte włosy. I musicie być dobrze wytrenowani, żeby cokolwiek tutaj zagrać. Jutro przychodzi komisja i ma być dobrze. Dobrze, zrozumiano. Będzie wszystko dobrze. Ale niech pani nam da odetchnąć. Nie będzie odetchania. Jeszcze, jeszcze, 10 minut. Co, dopiero 10 minęło? A nie 20? Cicho być, na balecie się nie gada. Chwilę później. Dobrze, koniec. A, można iść się napić? Zwariowałaś, pić tylko ja mogę. To jest nie fair. Właśnie, ona nawet się nie zmęczyła i już może pić. Trzeba jej szybko zrobić jakiegoś pikusa. Mam nawet pomysł. O, jaki? Jak jutro przychodzi komisja, to w trakcie do wody jej włożymy tabletkę. I przez to jej się zrobi niedobrze. W trakcie, gdy będzie komisja, się zeżyga. Świetny pomysł. Dobrze. Ustawić się. Ojej. Tutaj proszę. Świetnie. Teraz musicie powtórzyć równo to samo, co ja robię.
Ale jak mam to powtórzyć? Właśnie, przecież to jest niemożliwe. Jak ja to zrobiłam, to jest raz, dwa, raz, dwa. To jest nie fair. Ona ćwiczyła kilka lat, a my ile? Właśnie. Jędza jakaś. Ćwiczy, robić. No to zacznijmy od ciebie, Mądralo. Proszę, pokazuj. Dobrze. Co to ma być? To niby ma być to, co ja pokazałam, to nawet nie jest dobrze zrobione. Siadaj. Nawet nie siadaj najlepiej. Teraz ty. Zobaczymy, jaka jesteś mądra. Druga mądrala. Dalej. Dobrze. A to co za gówno na nim nie musisz kończyć. Do niej. Nie macie picia przez tydzień. Co? Ale jak to? Właśnie. Przecież my musimy pić po tych zajęciach. Jesteśmy wymęczone już teraz. A mnie to nie obchodzi. Teraz wy. Dobrze. Jak ja zaraz wybuchnę. Masz do dziewczyn. I też nie masz picia przez miesiąc. Miesiąc nie będziemy. Nie obchodzi mnie, to powiem waszym rodzicom, że mają was nie dać. Ale my z głodu umrzemy. Chyba z wody umrzecie. A jedzenia tutaj, oj, nie wiecie? U nas jedzenia nie tolerujemy. Co? Co? Nie tolerujemy jedzenia, przykro mi. Ostatnia. Może ty chociaż jesteś jakaś. No dobrze. Co to ma być za gówno? W kąt! Zmęczyłam się. Czy ona jest zmęczona do jasnej? Właśnie, tylko nam kazała i na nas krzyczała. To jest niesprawiedliwe. I to bardziej niż niesprawiedliwe. To powinno być zakazane. Właśnie, mam chytry plan. Na dzisiaj żadnego nie będzie, ale jutro przy komisji musimy to zrobić. Pewnie będzie jakaś minusia znowu. Właśnie, twój pomysł jest najlepszy, który w życiu słyszałam. A teraz się zachowujmy jak jakieś zwyczajne osoby.
Jak wyglądam? Dobrze. Okej. Mam pomysł, jak zaraz przyjdzie tu odłożyć wodę, to i to wsypiemy do środka. Ale tym razem będzie musiała robić kupę. Świetny plan. <laughs> Okej. Szybko, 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 szybko. Do środka. Gotowe. Co wy, dziewczyny, tam zbywałyście? A nic, zaraz nasza pani nie będzie mieć niestrawności i będziemy musieli iść na kibel. A czemu to zrobiliście? A nie chcecie mieć przez chwilę wolnego? W sumie to racja. Czekajmy tylko, aż się napije. Już nie chcę pić. Co? Co takie co? Że nie chcę pić. Dobrze. Siadać tam. Nasz plan nie wypali. No okej, teraz każda z was musi mi pokazać swój taniec. Niech będzie. Popraw się. Strasznie. Niech ci będzie. Boże, zmęczyłam się tym mówieniem. Pięknie. No okej. Teraz wam pokażę coś. O, przepraszam. O, bardzo was przepraszam, ale coś mi się z żołądkiem. A świetny pomysł, dziewczyny, wymyśliłyście. Właśnie. Teraz na pewno nie wróci długo. Co? Słyszałam wszystko, co gadałyście. Co? Co, ale my nic nie mówiłyśmy, my tylko gadałyśmy o balecie. Co? Świetny pomysł wymyśliłyście, dziewczyny, to jest balet? Part 2 niedługo.